Cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony The Mirror, a dzisiaj zagra... A pieprzyć te wszystkie formalności. Wbiliście na moim kanale trzysta subskrypcji, co oznacza, że w ramach nagrody musicie dostać niesamowicie chore gówno. Smutny Szatan. Mam się nie bać, a już się boję cholernie. Zresztą bałem się już przy przystępowaniu do yy, gry. Play Story i cisza. Mam się podobno nie bać, ale bałem się już cholernie na samym początku, przed przystąpieniem do kręcenia tego materiału, bo naczytałem się o tej grze i yy, podobno jest, yy, podobno są trzy wersje tej gry. W jednej są między innymi treści pedofilskie zawarte. Ja oczywiście dotarłem do takiej, do takiej wersji pozbawionej tego typu atrakcji, ale pamiętajmy o tym, że jest to gra z tak zwanego deep webu, czyli z tych odmętów sieci, do których lepiej nie zaglądać. Jeżeli nie mamy tej gry z pewnego źródła, to nawet jej, nawet jej nie odpalajmy, bo może zawierać jakieś linki, znaczy link może być zawirusowany, albo właśnie możemy trafić na jakąś przykrą niespodziankę w postaci jakichś niefajnych zdjęć, materiałów, nie wiem, nie mam pojęcia, jak to wygląda i nie chcę, żebyście wy też po to sięgali. W ogóle nie sięgajcie po tę grę, bo to jest po prostu strzał w kolano i strzał w stopę, ale stwierdziłem, że robimy coś po bandzie, jeżeli już jest trzysta subskrypcji. Bo niestety nie będzie materiału z amnezji, jak na razie, ale to o tym wam powiem za chwilę, dobra? Jeski, ale efekty dźwiękowe są, no... Nie obrócę się. Ja pierdzielę.
Słuchajcie, chciałem sobie zażartować na samym początku, że jest trzecia, e, trzecia nad ranem, a za oknem tak pada śnieg, że ja nie mam po prostu co robić w domu, że nie mogę też wyjść pobawić się na dwór, że muszę, muszę siedzieć i grać na komputerze, tak? Każde biedne dziecko w tym kraju, kiedy smog atakuje i nie można wyjść z własnego mieszkania. Ale tutaj też nie mogę wyjść nawet z czterech ścian w grze. No tragedia. Zaraz przywali jakiś screamer, to jestem pewien tego. No może coś powinienem kliknąć tutaj. To jest tylko moja postać, ja myślałem, że to jest jakiś screamer. Wcisnąłem F i po prostu jest zmiana widoku. <laughs> Dobra, teraz klikam losowe przyciski na klawiaturze. Ogólnie miałem wam nagrać jakiś tam inny materiał podany przez Marcina Krzyśkę, ale niestety ktoś podsunął mi w ostatniej chwili ten genialny pomysł, żeby tak smutnego szatana nagrać. I sobie pomyślałem, kurczę, fajnie wam na trzysta, trzysta subskrypcji osiągniętych nagrać coś takiego z potężnym uderzeniem. A tu zaraz się zrobi strasznie słaby materiał, bo nie umiem się wydostać.
Słuchajcie, wracamy do materiału. Ja oczywiście taki znany prawie na całym świecie youtuber już, bo przecież trzysta subskrypcji, to zapomniałem sobie o tym, że trzeba zmienić klawiaturę na niemechaniczną, żebyście nie narzekali znowu, jaki to jestem zły, bo klikam klawiszami. No ale teraz już zmieniłem i w ogóle włączyłem inny etap, bo tam można było sobie wybrać albo dziewiąty, albo siódmy. Ja nie wiem, czy ta gra jest tak przepełniona materiałami pedofilskimi, że trzeba było wykasować poprzednie sześć poziomów i ósmy. Eee, mam nadzieję, że to nie jest tego sprawka i że po prostu ja mam e, okrojoną wersję jakąś demo albo coś w tym stylu. E, dobra, idziemy. I znów to. Na górze róże. Na dole strach.
Chwila nieuwagi i idziesz w piach. Piach.
Mam nadzieję, że tego tutaj nie doświadczymy. Słuchajcie, ja y, tutaj nie będę kombinował. Eee, kurde, drzwi zniknęły. Nie, nie zniknęły, dobra. Nie będę kombinował. Przechodzimy przez drzwi i obiecuję wam, że dzisiejszy materiał nie będzie trwał jakoś przesadnie długo. E, no, otwieramy drzwi elegancko. Nienawidzę kuźwa tej gry, bo nawet pojawiające się drzwi potrafią troszeczkę wyrwać. O, zamykam. Co to było? O, myślałem, że jakieś oczy jakiegoś nietoperza. Masakra. Gra jest mega straszna. Którędy? Idziemy tędy. Najgorsze jest to, że słuchając tych dźwięków robi się taka gula w gardle. Ja nie mam po co udawać, po prostu jest... Jest to niesamowicie nieprzyjemne. Nie, nie grajcie w tę grę, popatrzcie sobie, jak inni grają. Nie sprawia to żadnej przyjemności, o ile...
O ile wcześniejsze horrory jeszcze jako tako, to ten... no smaga po podniebieniu i to czuć. No more, no more, no more. Okej, wyłączamy. Idziemy dalej. Odwróć się, kiedy możesz? Nigdy. Ja pierdolę. Ja pierdzielę. Zawieszam kanał z horrorami, już to jest ostatni. trzysta subów mi wystarczy, ja będę się bardzo dobrze bawił na YouTubie, ogólnie mogę innym komentować filmiki, albo nie wiem, jakąś dramę wywołam, coś, co jest bezpieczne i nie trzeba się wcale przy tym tak mega pompować. Ja wiecie co, ja poluję na taką myszkę, która yy, ma sensor... Ja pierdzielę. No okej, zniknij już. Gra jest... Nis... Ciągle idę? No ciągle idę. Ja pierdzielę, no po prostu to jest niesamowite. Ja poluję na taką myszkę, która ma sensor... Yy, sensor strachu. Czyli po prostu mierzy puls czy tętno. W sumie sam nie wiem, co mierzy, ale yy, mierzy to. O, wszystko ucichło. W każdym razie to mierzy i yy, pojawi się znacznik na którymś nagraniu z moim pulsem albo ten. Ja pierdzielę.
Nawet nie na niedźwiedzia? Nawet nie, nie na niedźwiedzia? Ja pierdzielę, to jest tragiczne. Ja mam taką gęsią skórkę na nogach. Nie. Aha, podniosłeś klucz. Okej. To jest... Nie jest gra dla dzieci. I nie jest gra dla dorosłych. I nie jest gra dla normalnych ludzi. To nie jest gra dla nikogo. Ale przynajmniej te screamery nie są jakieś takie paskudne.
Nothing wrong with it, you haven't broken any laws, have you?
Tylko po prostu to są zdjęcia.
None whatsoever.
Jest mega psychodeliczna gra. Ja myślę, że to jest...
Nothing wrong with it, you haven't broken any laws, have you?
Myślę, że to jest jakiś projekt po prostu studentów z Akademii Sztuk Pięknych.
None whatsoever. Nothing wrong with it, you haven't broken any laws, have you?
Moja dziewczyna studiuje na A S P i właśnie mówiła, że tego typu...
None whatsoever. Nothing wrong with it, you haven't broken any laws, have you? None whatsoever.
Ale mi serducho wali, matko. Chore. Dokończając wątek, bo zaraz zapomnę. Mówiła mi, że takie projekty, takie gry powstają właśnie na Akademii Sztuk Pięknych jako projekty artystyczne. Więc prawdopodobnie jest to jakiś zlepek. Mamo, czemu dostałem te słuchawki na dzieciątko? Mogłem w tamtych Sennheiserach przecież grać w takie, takie gry. Jeszcze pięć minut wytrzymam, ale...
Czy to jest nowy etap? Dobra, koniec. To jest nowy etap. Wchodziliśmy, wskoczyliśmy do dziewiątego. Już się nie boję, jestem Packer. No i to sobie będzie teraz tak grać, tak jak wtedy. Słuchajcie, na tym skończymy, bo... No przeszliśmy grę. Uuu! A przynajmniej tę nieocenzurowaną część. Eee... Jeżeli pod tym filmem pojawi się sto łapek w górę i czterdzieści komentarzy, pobawimy się w takiego challenge'a, który teraz jest bardzo rozsławiony na Facebooku. To wtedy poszukam jeszcze kolejnych leveli, które są oczywiście ocenzurowane, nie ma w nich żadnych materiałów pedofilskich i są sprawdzone przez y, y, moich takich najwierniejszych widzów, którzy mi podsyłają te, te pomysły na następne gry. A jeżeli się nie pojawi, to te sto łapek w górę i czterdzieści komentarzy, to ja odetchnę z ulgą i nagramy sobie coś normalnego, bo po tym projekcie wszystko, co teraz nagram, będzie normalne. Outlast, Resident Evil, nie ma gry, w którą nie zagram. Jeżeli materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś ciekawy komentarz i pamiętajcie, podsuńcie mi kolejną grę, w którą powinienem zagrać na następnym materiale wideo. Cześć! E, jeszcze jedna sprawa, tak gwoli wyjaśnienia. No niestety nie damy rady nagrać tej amnezji pomimo tych trzystu subów, ale pamiętam o tym, że mam to z wami nagrać i mam to dla was nagrać, e, dlatego będzie to, będzie ta amnezja, ale niestety musimy ją troszeczkę przenieść w czasie. Dlaczego? Ponieważ teraz jest premiera Resident Evil siedem i chciałbym z tego zrobić serię, a oczywiście seria, jeżeli się pojawi na kanale, to nie będzie ona co tydzień, tylko będzie się pojawiała co dwa dni na kanale. Chciałbym też zrobić serię z polskiego horroru Husk, którego otrzymam od Gracz Pospolitej do recenzji. I jeszcze coś było. Aha! Outlast dwa zbliża się wielkimi krokami, więc tutaj też chciałbym poświęcić tej grze serię. Więc szykujcie się teraz na serię, ale też nie zapominajcie pisać w komentarzach, żebym w coś zagrał takiego na jeden raz, na szybki meczyk, ponieważ na pewno znajdzie się czas, żeby to zrobić. No, to do następnego razu. Mam nadzieję, że było śmiechowo. A jeszcze jedna ważna bardzo sprawa. Teraz będziemy od czwartku, tak jak już wczoraj mogliście to zauważyć, dodawać na naszym fanpage'u takie wcześniejsze materiały z nieudanej próby nagrania wstępniaka do, wstępniaka do odcinka. Dlatego bardzo Was zachęcam do polubienia mojego fanpage'a, bo już w czwartek będziecie mogli zobaczyć, w jakim tonie będzie nagrywany materiał.
A w poniedziałki bodajże będą się pojawiać gify z największymi wpadkami z materiału z poprzedniego piątku, więc myślę, że też to będzie Was jakoś na tym fanpage'u trzymało i będziemy tam też tak naszą społeczność horrorową poszerzać. I to już wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, a ja idę spać. Cześć!